Idziemy. Trzeba, aha, bo to przydałoby się drzwi otworzyć. Idziemy być zapukacze.
Już myślałem, że to ostatni.
O.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Janie, do pokoju możemy?
Tak.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No, musiałem się odwrócić dwie. To się nie wysypało.
Dziękuję, panie Janie. Pan to wszystko pomieści?
Nie, koleżanka powiedziała, że z GKS-u Katowice, ja?
No tak, tak. Tutaj jest jeden z piłkarzy.
Ale to jest Nie jest to w Dębie tam jakaś. ja tam, Nie?
No tak, tak.
Koło Wesołego Miasteczka, ja?
Tak, tak, tak.
To kiedyś, jak jeszcze młody, to też...
Mam nadzieję, że się zdarzyło, że chociaż raz pan na GKS-ie tam gdzieś zawitał.
Ja też byłem jeszcze, ja na meczach ja byłem młody, nie? W 60. latach. Jeszcze inni grali jeszcze z GKS-u.
No teraz jakby co, serdecznie zapraszamy, tutaj mamy dwóch przedstawicieli.
Furtok, ja to pamiętam, jeszcze inni, nie? Tak.
To ja się wszyscy pamiętam.
No, to też starszy chyba, nie? No, tak.
Znaczy, Janek zawsze młody i w formie.
Dziękuję.
To generalnie tak, panie Janie, tutaj takie drobne upominki i to, o co pan prosił z naszej strony, postaraliśmy się to przygotować.
Dziękuję. Ale czym się
Proszę się nie martwić.
Czym się odwdzięczam?
Uściskiem dłoni.
Ja bardzo dziękuję wszystkim.
I uśmiechem.
Tak. Będę pamiętał, dużo się modlić, nie? Tym można powiedzieć, że to tak w ten sposób przełoża to, że ta modlitwa, bo więcej mnie nie stać, żeby się inaczej to odwdzięczyć, nie? No tak, jest.
Wystarczy czasem miło o GKS-ie pomyśleć.
No ja to
A my zapraszamy na mecz.
Dobrze.
Jeszcze raz.
No.
Dziękuję i pozdrawiam.
Ja też bardzo Dziękuję, Bóg
dziękujemy, wesołych świąt.
Zdrowych, spokojnych świąt życzymy.
zapłać. Bóg zapłać, dziękuję.
Trzeba to przyślemy jeszcze dwóch.
Nie, proszę, Tak, proszę sprawdzić, to wszystko jest. Co
Ja dobrze, no to pani Ania mi potem objaśni, nie?
Ja zostanę.
Bo jeszcze tutaj, jeszcze tutaj, jeszcze tutaj.
Jeszcze się...
No Boże, ale ja Ja ani się nie spodziewał.
Cukier.
Przyda się, przyda się.
To by tam miał tam długo. To bardzo się dużo wyda modlił. GKS Katowice, niech żyje. No.
No, tam. Nie możesz. Ja z tym idę od razu do góry. Uwaga.
Dobra, to ja się tam
Tu jest chyba jakieś szkło, czy co tam jest?
Nic. W końcu piątek zadzwoniłam do sekretarki, mówię,
Żeby ta winda ruszyła.
No właśnie, ja mówię, nie za dużo, najwyżej drugi.
Najchudsza osoba nie jedzie.
Ojej.
No bo masz dość
Już?
No.
I się okaże, że nie ma ich w domu.
Z powrotem do auta.
Dzień dobry.
Do końca?
Dzień dobry. Dzień dobry.
Nie chodźcie za mną.
Dzień dobry.
Pieska. Zarezerwowałam.
Motor.
Mieści się?
To proszę, może ja już tak od razu przekażę, bo to wiem dla ciebie. Czyli tutaj, żeby rozwijać te swoje zdolności plastyczne, przygotowaliśmy kilka rzeczy. Proszę bardzo. I tutaj noga również. Chodź. Tutaj jeszcze jedna rzecz od nas.
Cicho,
Ja
Proszę, to dla ciebie. Słyszeliśmy, że jesteś kibicem, tak, GieKSy? Masz tutaj piłę i koszulki, ok?
I szaliczek.
I szaliczek. Proszę, to dla ciebie.
Tam trzeba jeszcze jakieś, żeby to jeździło, wszystko działało, tak.
Jeszcze raz dziękuję i wielkie rozpakowanie.
Mam nadzieję, że tutaj to będzie jakoś pomoże w fajnym spędzeniu świąt i będzie takim może pierwszą jakąś iskierką, żeby tutaj...
Żeby też pomagać innym.
Nie, nie, my jedziemy dalej jeszcze. Do następnych rodzin.
Czy jest okej, tak jak...
Także ja przed przyjazdem do następnej rodziny.